Jedzie pociąg z daleka, tu, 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 tu.
Kubki od jogurtu i masełka wrzuć do żółtego kubełka, bo gdy plastik segregujesz, wodę i glebę przed skażeniem ratujesz.
Tu, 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 tu. Aby w hucie zrobić szkło, trzeba stopić składników sto. Zbieraj więc słoiki, butelki, to dla przyrody pożytek wielki.
Tu, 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 tu. Stare gazety, pudełka od batonika wrzuć do odpowiedniego pojemnika, bo gdy papier segregujesz, lasy przed wyrębem ratujesz. Tu, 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 tu.
Pamiętaj o zbiórce złomu, to odpad niepotrzebny nikomu, bo gdy metale segregujesz, surowce naturalne odzyskujesz.
Tu, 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 tu. Odkładaj ogryzki i obierki, będzie z nich pożytek wielki, gdy trafią do kompostownika, będzie nawóz do trawnika. Tu, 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 tu. To taki pociąg jak my ma, ten o środowisko dba.
Segregujcie ludzie śmieci.
Bierzcie przykład z małych dzieci.
My już wiemy, co do czego.
Trzeba wrócić, aby ziemi nie zasmucić! Tu, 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 tu.
Patrzcie, patrzcie! Coś takiego! Znowu nam ktoś las zapaskudził.
Po raz czwarty w tym tygodniu.
Śmieci tu, śmieci tam, śmieci wszędzie! Czym jest, czym nasz świat będzie?
Jeśli nie weźmiemy spraw w swoje ręce, świat stanie się jednym wielkim śmietniskiem. Niech pan zaraz to zabiera, zapakuje i zabiera.
Las to nie jest wysypisko, ani jakieś tam śmietnisko.
Dobrze, dobrze, już to biorę, ale dokąd? Jak to dokąd? To pan nie wie?
Do zakładu zagospodarowania odpadami w Nowym Dworze.
Zaczynajmy segregować odpady. Świetny pomysł!
Osobno plastik, osobno szkło, osobno papier, zapamiętaj to! Osobno plastik, osobno szkło, osobno puszki, przyrodę chroń. Przekonaj kolegę, rodzinę, sąsiada, powiedz całą prawdę o odpadach!
To ładujemy prosto do zakładu zagospodarowania odpadami w Nowym Dworze.
A teraz powtórzycie, czego się dzisiaj nauczyliście.
Nie zaśmiecać lasu. Segregować odpady, czyli recykling. Chronić środowisko naturalne.